Dzisiaj bardzo dobrze nam znana przypowieść o Synu Marnotrawnym, chociaż lepiej ją nazwać przypowieść o Ojcu Miłosiernym. I zachęcam Ciebie, aby odczytać tę przypowieść, nawiązując też do wczorajszej Ewangelii, z perspektywy kościoła, to znaczy myśląc o Kościele, myśląc o Kościele, jakiego pragnie Bóg. Bo patrząc na postawę miłosiernego Ojca, który czeka na swojego syna marnotrawnego który ma jakąś konkretną postawę wobec swojego zagubionego syna też dobrze możemy y, odkrywać y, zachwycać się nad misją kościoła i y, Również wy, po prostu wypełniać tę misję, tak żebyśmy się nie, nie pogubili i nie tworzyli jakichś własnych obrazów Kościoła. Jaką postawę więc ma ten ojciec, miłosierny bohater w, w, w dzisiejszej Ewangelii? Jest, daje wolność swojemu synowi, to jest też ważne. Popatrzmy, syn w pewnym momencie odchodzi, ojciec nie zatrzymuje go na siłę, daje mu tą. Wiedząc, że może się pogubić, nie odbiera mu tej wolności. A kiedy już syn decyduje się, aby powrócić, też widzimy ojca, który, który wyczekuje na niego, który jest tęskniony za swoim synem, któremu pewnie nawet przez głowę nie przeszło, że, żeby zamknąć przed nim bramę domu. Też widzimy czułość ojca i otwartość wobec tego syna, który już przychodzi. Ojciec nie wypomina mu tych win, nie skupia się na tych błędach, grzechach, które popełnił. Ale skupia się na tym przyjęciu, tego syna, który powraca. I wreszcie hojność Ojca, który wyprawia ucztę, który traktuje powrót swojego syna jako pewnie swoje największe pragnienie, które zostało właśnie wypełnione. Pomyślmy tak właśnie o takim kościele, zapragnijmy takiego kościoła. Teraz jest tak wiele sytuacji, kiedy przecież osoby też z różnych powodów odchodzą od Pana Boga, od kościoła. Dobrze mieć tą postawę oczekującą, postawę miłości, otwartości, też tęsknoty za tymi osobami, które odeszły, tak po to, aby wtedy właśnie kiedy powrócą, żeby spotkały też nas, spotkały członków Kościoła, takich właśnie stęsknionych, otwartych, cieszących się z tego, że Syn marnotrawny, że córka marnotrawna powróciła do Pana Boga.